Jechaliśmy sobie z moim ziomkiem Kamilem po parkingu, robiąc drifty. Nagle zachciało nam się pić, więc wjechaliśmy do Biedronki. Drzwi stawiały opór, ale jesteśmy przechuje i daliśmy radę. Kasjer przed kasą na widok monsterka dostał pierdolca. Zaczął napierdalać z nerwów w ladę, z nadzieją, że rozjebie go. Tak się rozpędził, że aż mi przypierdolił. Kurwiłem się. Wyciągnąłem mojego półmetrowego końskiego pytonga i zacząłem nim miotać w jego stronę. Niestety moje krótkie rączki nie pozwoliły mi na zemstę na jełopie. Spojrzałem za siebie. Kamil do mnie biegnie i krzyczy.
Krzysiu, ja się boję zająca.
Ja mu na to. Wsiadaj do auta, zatłuczemy tego zająca. Po czym wyjechaliśmy ze sklepu. Szukaliśmy go wszędzie, no kurwa wszędzie, ale ten skurwiel dobrze się ukrywa. W chwili jak Kamil zaczął jeździć zygzakiem po ulicy, zrozumiałem, że zbliżamy się do celu. Gdy poczułem woń sety, od razu wyskoczyłem obok jakiegoś przychłasta, mówiąc: Ty jesteś zając. Wnet znalazłem się w moim łóżku. Miałem drgawki, bo od trzech tygodni nie kapturzyłem mnicha. Gdy mi już przeszło, wstałem na własne nogi, podszedłem do lustra, by nadrobić zaległości sprzed miesiąca.